Rolowanie potylicy na wałku. Pozycja wyjściowa jest to leżenie na plecach z nogami zgiętymi w kolanach, lędźwia będą przylegać do podłoża. Pod potylicę, czyli tu wysoko, układasz sobie wałek. Pamiętaj, że on nie jest na szyi, tylko jest już, trzymasz nacisk na głowie, z tyłu na potylicy. I teraz z tej pozycji pracujesz bardzo powoli, skręcając głowę w jedną stronę i w drugą stronę. Będziesz czuć tutaj takie przeskakujące na potylicy sznureczki. To są mięśnie podpotyliczne, które właśnie tym rolowaniem chcesz rozpracować i rozmasować. Jeżeli czujesz, że wałek ucieka Ci za mocno do góry, po prostu delikatnie go obniż i pracuj powolną rotacją w jedną i w drugą stronę. Przy wyjściu do pozycji początkowej wysuwasz wałek i przez bok napięty brzuch wracasz do siadu i wstajesz.